Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według Świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił, a gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.